Kto zgadnie, co to jest? Kto zgadnie, co to jest? Mamy tutaj taki wiatrołomek. Dobra.
No olej.
No to lecimy. Od pierwszego strzała poszło.
No i co?
<laughs> Dzień dobry.
Kurki!
Julka ma kurki. Proszę bardzo, mamy małe kureczki. Tak się składa, że rybotatki są w lesie. No bo przecież nie samymi rybami człowiek żyje. Jesteśmy właśnie na popołudniowym spacerze w lesie. Wyszliśmy rozejrzeć się za grzybami z dzieciakami. No i co? Idziemy sobie, a tutaj takie piękne. Kto zgadnie, co to jest? Kto zgadnie, co to jest? Mamy tutaj taki wiatrołomek od sosny. I tutaj tak delikatnie już draśnięte, żeby się okazać, czy to jest to, o co nam chodzi. I
Smoniaczek!
<laughs> ta Julka wygadała. To jest smolniaczek. I teraz pokażemy Wam, jak uzyskać najlepszą rozpałkę na świecie. Tak, Juleczko? Pokażemy, jak się pozyskuje.
Ale ja nie wiedziałam, że to smoniak.
<laughs> Chyba Ty wiedziałaś, że to smolniaczek.
Nie, nie wiedziałam.
Julcia mówi, że nie wiedziała. Olo, piłujemy smolniaczka, nie? Tak się składa, że w plecaku, zupełnie przypadkiem, mamy kawałek piły, więc spróbujemy wyciąć smolniaczka i pokazać, jak to, jak to wygląda i może uda nam się nawet rozpalić troszkę, zobaczyć, pokazać Wam, jak to się rozpala. Także bądźcie z nami. <laughs> Julka, gdzie ty się tam spinasz? Julka zaraz będzie nas nagrywać. Damy jej kamerę i sześcioletnia Julka będzie operatorem kamery.
Oj, spadają mi słuchawki.
No. Julka, będziesz nas filmować? No dobra, Julka nas filmuje, a tata z Olkiem raz, dwa tutaj się zabierze za smolniaczki. No dobrze, Julcia teraz zostaje operatorem. Juleczka trzyma, a tata weźmie piłę i spróbujemy wyciąć tego smolniaczka sobie tutaj.
No.
Odgarniemy piasek, żeby nam się piła nie stępiła, bo ten
No, odkarnij, odkarnij.
odgarnę, odgarnę, bo ten smolniaczek jest po prostu przepiękny. On jest cudowny i aż żal takiej rozpałki do kominka nie wziąć.
No tak.
Ale tu jest piasku jeszcze. Masz maślaka?
Pokaż.
O, Julcia, nagraj to, jak Oluś ma.
Pokaż. Pokaż.
To maślaczek czy podgrzybek?
Ale piękny, no.
Piękny?
Połóż, połóż.
Fałsz.
Połóż to kurek. Tata.
Pokaż. No to podgrzybek, synku. Piękny, no.
No to Pod grzybka albo maślaka.
Dobra. No to teraz spróbujemy to sobie ładnie tutaj wyciąć. Jakoś tak. Juleczko.
Tata, tak jak obiecano, nacisnęłam, no bo pojawiła mi się czarna.
No dobrze, a przejdziesz z tej strony? Bo tata się z tej strony będzie przykładał.
Ono. No dobra.
A widzisz tatę?
Tak.
No dobra, no to jak widzisz.
Olek, nie poluj szaby.
Dobra.
No Olek.
No to lecimy. Tak się składa, że mamy dobrą piłę. To to idzie w zasadzie jak piorun. No i patrzcie, moi drodzy. To jest chwila, moment.
Środek. Tego smoniaka.
Patrzcie. To jest chwila, moment, a już mamy tutaj piękny korzonek z wiatrołoma.
No. Smoniaczek.
I teraz pokażemy Wam, jak się do tych smolniaczków dobrać. Do, do, te, do tego celu będziemy potrzebowali nóż.
O, tata. Bardzo złapał. Ale ja na razie nakrywam szabę, więc...
Dobrze, to ty nagraj żabę, a tata...
To Olek złapał szabę. A! On się rusza.
Ty nagraj żabę, a tata wytnie drugiego smolniaczka w międzyczasie, dobra?
No dobra. To już nagrałam. Co tam robi?
A tata wytnie drugiego smolniaczka. Julia, chodź gwiazdeczko do taty.
A tak tak, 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 tylko tak.
Ta piła jest bardzo dobra, to idzie piorunem. To nie znaczy, że się człowiek nie zmacha, ale...
O, o, widzę twoją piłę.
Widziałaś, nagrałaś to?
No, nagrałam.
No, cudownie. O, nagraj tutaj, Julcia, to co widać. O, pięknie, nie?
No, pięknie.
A teraz tutaj. Tutaj. Tak. Ale pachnie. Powąchaj, Julcia, czym pachnie?
Miętą trochę.
Miętą? To jest po prostu zapach żywicy. I patrzcie, tutaj już, to już mamy smolniaczka. Już dalej nawet nie ma co łupać.
No.
Tutaj.
No, smoniak.
Oczywiście, że można dalej łupać, ale to jest piękny smolniaczek. Zaraz pokażemy Wam, jak to rozpalić. Nie, Juleczko?
No tak.
Chodźcie, dzieciaczki, rozpalimy to troszkę. Lubisz wiórki?
Kiedyś robiłam w przedszkolu takie.
Tak?
No. Takie piórkowe ciastka albo ciasto.
Kto słyszy tego ptaszka?
Ja słyszę, ja słyszę. Taki piskliwy.
Ale smolniak, patrz, Julka, chodź tutaj.
Piskliwy jak.
Julcia, chodź, nagraj to.
Dobra.
Moniaczka naciskamy.
Ale tu jest piękny smolniak. Patrzcie na to. To jest najlepsze, co może być. To jest sama ży...
To jest taki czerwoniawy.
No bo to jest sama, sama żywica to jest.
Taki odcień czerwonego.
I teraz pokażemy Wam, jak takie coś można łatwo rozpalić.
Dobra, ja wypuszczę tą szapę, no bo ona mi przeszkadza.
Julka, jakąś żabę ty masz?
Eee, co?
No.
No to sobie skacze.
No dobra, moi drodzy.
To skacze co?
Juleczko, co ty na to? Widać to?
No. No widać, widać.
Pokaż to jeszcze raz, tak żeby ładnie było widać, o co chodzi. Takie coś. I teraz tak się składa,
No tak się składa to.
że tata co ma ze sobą, Julia?
No ja nie wiem.
Tak się składa, że tata ma ze sobą krzesiwko. Julcia, poświecisz tutaj?
No.
Popatrzysz?
No dobra.
Juleczka tutaj.
Krzesiwo?
Spróbuję to rozpalić od ra-, bezpośrednio. Nie wiem, czy to mi się uda. Czy to nie będzie za grube? Julcia, spróbujemy?
No dobra. A.
Patrzcie, ale tutaj miałaś. Tutaj od pierwszego strzała w zasadzie poszło. Patrzcie na to. Najlepsza rozpałka. Najlepsza rozpałka. To jest naturalna pochodnia w zasadzie. Już teraz jakby to troszkę porozszczepiać tutaj, to będzie naturalna pochodnia po prostu. Od pierwszego strzała poszło. Julka, no. Pokaż. O, Julcia zdmuchnęła, brawo.
Ja nie mam tego smolniaka.
O, Oluś ma. To chodź, podpalimy tego smolniaczka. Tak. Proszę, teraz ty potrzymaj.
Mały Moniak, to ja idę na wyruszenie naszą.
Oluś, ale w naszą stronę. Hello. O, tak, dobra.
Ja idę poszukać grzybów, ale
Teraz mamy takiego malutkiego smolniaczka. Tak, widać? Hello. Mamy takiego małego smolniaczka. Tutaj mamy nasz, nasze wiórki. I co trzeba zrobić? Bierzemy krzesiwko.
ja się trochę rozepnę.
Bierzemy krzesiwko i krzesamy iskierki. I poszło.
Tym razem nie za pierwszym razem.
I proszę bardzo, mamy naszą podpałkę. Lepszej nie trzeba. O, Julka dmucha. Tak oto właśnie pozyskujemy smolniaczki w lesie z wiatrołomów. Widać od razu, gdzie była żywica, gdzie płynęła. Z reguły to drewno, gdzie są smolniaczki fajne, jest twarde i ciężkie. Że ten korzeń jest po prostu pełny soku. A ten, ten już czuć, że mimo tego, że jest większy gabarytowo, to jest lżejszy, więc on nie będzie aż tak fajny, ale na pewno spełni swoje zadanie, bo to już widać tutaj po tych przebarwieniach.
Co to? Tata, co to? Tata, co to?
Julciu, to są patyczki jakieś. Tutaj widać po tych przebarwieniach, że te miejsca na pewno będą fajne. Ten jest na pewno lepszy, przynajmniej tutaj po krawędziach. No super. Najważniejsze, że, że się roz...
Ale kartę on, pan, pan jest lepszy niż to, no bo jest potworem.
Olek, przetłumacz na język polski.
Nie wiem, coś o Garden of Banban.
To chyba jakieś Pokemony.
Nie, to jest potwór.
Olek, jakiś potwór.
Nie no. To jest potwór.
No dobrze. Moi drodzy, jak się podobało, pokazało, rozjaśniło w głowie, czy po prostu się przyda, jak będziecie rozpalać ognisko, to co dajcie? Julka, co dajcie?
Słoneczek.
Dzwoneczek, łapkę w górę, subskrybujcie na dole i zapraszamy po dalsze treści do nas na kanał. Nie, Olo? Nie, Julka?
Tak.
Trzymajcie się, cześć.